Pogoda zmienia się z dnia na dzień. Jednego dnia temperatura gwałtownie spada, a następnego nagle wzrasta. Ta pogodowa huśtawka wpływa na nasze zdrowie, jak i na warunki atmosferyczne.
Bo do tej pory mieliśmy napływ powietrza z Arktyki, z północy. Tak się ułożyło ciśnienie, że po prostu powietrze całe, które do nas napływało, to było właśnie z północy, z nad Skandynawii, z Morza Arktycznego, dlatego było tak zimno. A teraz to ciśnienie tak się ułoży, że większość powietrza zacznie napływać, można powiedzieć, że standardowo z zachodu.
Według prognoz meteorologów w kolejnych dniach możemy się spodziewać stopniowego ocieplenia. Temperatury będą sięgać od 5 i nawet do 12 stopni na plusie. Niestety takie zmiany u niektórych powodują pogorszenie samopoczucia.
Ja jestem taki w ogóle pogodowiec i odczuwam wszystkie zmiany temperatury i ciśnienia. Boli głowa.
Na pewno tak. Ja przede wszystkim jestem uczulona na złe powietrze i oczy, i gardło. No ale nic się nie da zrobić.
Przeżyłem już, kiedyś mnie do rezerwy do wojska wzięto i było minus 27 i pod namiotami spałem, także się wytrzyma.
Ja się świetnie czuję w każdą pogodę, jak nie ma ani powodzi, ani trzęsienia ziemi, ani nie ma tsunami, wie pani. To dla mnie jest każda pogoda dobra.
Oprócz ocieplenia, które spowoduje topnienie śniegu, w najbliższych dniach przewidywane są również opady deszczu. Jak informuje Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej, mieszkańcy zostaną powiadomieni o roztopach.
Wody w rzekach jest dużo, tego śniegu też jest sporo, to wszystko jest zlodzone, zamarznięte, więc jak zacznie roztapiać się i zacznie jeszcze dodatkowo jakby padać i deszcz ze śniegiem, to wszystko może spowodować, że takie tereny nisko położone czy przy rzekach mogą rzeczywiście wezbrać i lokalne podtopienia mogą się pojawić. No ale stopniowo czekamy na wiosnę, więc już po tym epizodzie takim mokrym coraz cieplej, coraz ładniej.
Według informacji podanych na stronie Wód Polskich, na terenie Wrocławia na razie nie obowiązują żadne zagrożenia powodziowe. Nina Jewtuszenko, Echo24.